Witajcie kochani, zapraszam serdecznie na ostatnie wideo w roku 2024. Kończymy stary rok, wchodzimy w nowy rok 2025, całkiem zwariowany, czyli ekscytacji nam nie zabraknie. Jedno wideo już jest zrobione, dla każdego znaku zodiaku na pewno pojawią się w pierwszym tygodniu roku 2025. Zapraszam. Zapraszam również na warsztaty o tym, co musisz wiedzieć o roku 2025, abyś był dobrze przygotowany. Warsztaty online, które odbędą się 24 stycznia. Wiadomości znajdują się pod nagraniem, ale także na kurs nauki astrologii od podstaw, który rozpocznie się w lutym 2025. Pięciomiesięczny kurs do interpretacji, który możecie wykorzystać prywatnie do poznania siebie, do własnego rozwoju, czy też zawodowo i profesjonalnie. Wchodzimy także w nowy miesiąc, pierwszy miesiąc roku 2025. Będzie ekscytująco. Tego roku na pewno nie zapomnimy z tymi konstelacjami, które tutaj nadchodzą. Konstelacje tysiąclecia, będzie się bardzo dużo działo. Zwiastun macie już, link umieszczę o góry w skrócie, gdzie opowiadam o tym, jakich energii możecie oczekiwać. Rok 2025 rozpoczynamy z Marsem w biegu wstecznym, w znaku Raka. I poziom energii na początku miesiąca stycznia będzie niby duży, ale można wkrótce stwierdzić, że stoimy w miejscu lub też cofamy się do tyłu. Na początku roku zastanowiłabym się, w co i po co mam inwestować, ile i jakiej energii. Czy rzeczywiście tym, co robię, osiągnę coś konstruktywnego, coś konkretnego, coś wartościowego. O tym mówi nów Księżyca, który odbędzie się 30, ale także wchodzimy z tym nowym w rok 2025 w znaku Koziorożca i tutaj są konkrety, tak? Czyli chodzi o konkrety. Niestety do końca lutego może ta energia przynieść nie tylko niezadowolenie, złości i frustrację, dlatego oszczędzałabym swoją energię, postawiła na cierpliwość, nie robiła nic na siłę, kierowała spokojem, idąc w drodze do swojego celu i nawet może zastanowiła się, co mam zmienić.
Spowalnia nas nie tylko Mars retro, ale także kwadrat Saturna do Jowisza, który jest jeszcze aktywny. Stagnacja może nastąpić i w projektach indywidualnych, i w gospodarkach świata. O ekspansji z tym kwadratem nie ma mowy, dopóki się planety nie rozejdą. Trzeci taki kwadrat oczekujemy w czerwcu 2025. Teraz ważne jest, aby od stycznia stawiać priorytety i pomijać to, co jest nieważne. Oszczędzałabym także zasoby i kontrolowała koszty w tym miesiącu. Styczeń 2025 może być trudnym miesiącem, bowiem retrogradujący Mars na początku w Lwie, następnie od 6 w znaku Raka, ustawia się w opozycji już 3 do Plutona i będą niestety pojawiać się konflikty wszelkiego rodzaju. W świecie mogą się pojawić nie tylko konflikty zaciekłe, ale także przemoc czy dramat. Dla Ciebie ważne będzie, aby nie wchodzić w te niskie energie, aby nie mieszać się do spraw, które Ciebie nie interesują, ponieważ stracisz nie tylko energię, ale możesz zasilać swoją uwagą, swoim zmęczeniem, swoją frustracją, swoją złością właśnie to, co jest dla Ciebie niekorzystne. Twoim celem ma być w styczniu odnalezienie wewnętrznego spokoju. Kropka. Naucz się odcinać od negatywnych uczuć, odcinać od negatywnych ludzi, które te emocje tak jak gdyby pokazują, a może trzeba także odciąć się od pewnych informacji. 6 stycznia Mars retro znowu powraca do znaku Raka i w biegu wstecznym niestety nie radzi sobie ani z decyzyjnością, ani z otwartymi konfliktami i wiele się będzie działo w ukryciu, co wprowadzi również intrygi czy na przykład zastraszanie. Mars w raku zajmuje się bardziej emocjami, które chętnie zapominamy i nie bierzemy pod uwagę. Wideo o Marsie jest także ekstra zrobione. Wysłuchajcie sobie, bo teraz będzie bardzo ważny etap, szczególnie właśnie z przejściem ze starego roku do nowego i z tą konstelacją 3 stycznia 2025 Mars w opozycji do Plutona. I nie jest to konstelacja, która trwa jeden dzień, ale przynajmniej rozciąga się na powiedzmy 4 dni na pewno. Może być tak, że razem z Marsem w znaku Raka usłyszysz jakieś zarzuty, o których tak naprawdę do tej pory nie miałeś pojęcia. Dlatego nie tłumaczyłabym się że tak powiem, od razu osobie, która tobie coś zarzuca, ale podeszła do danej osoby z wyczuciem, z empatią, wysłuchała i postawiła przede wszystkim na rozmowę. Od 6 stycznia Neptun wprowadza nie tylko błędy, nieporozumienia, nieostrożność, dlatego sprawdzałabym, czy jestem zrozumiana, czy też za każdym razem zapytała się, czy mnie rozumiesz, czy co masz na myśli, na przykład to, co mówisz do mnie. 8 stycznia Merkury w znaku Koziorożca tworzy kwadrat do węzłów karmicznych na osi Baran-Waga. Zastanowiłabym się przede wszystkim przed każdą decyzję i może to być tak, że jest to dzień takich przeznaczeniowych zakończeń. Ponadto mogą się pojawić w tym czasie błędy właśnie związane z nieodpowiedzialnością. Dlatego nie obwiniałabym siebie, nie obwiniałabym innych, pozostała szczera i stawiała przede wszystkim, jeżeli chodzi o konflikty wszelkiego rodzaju, czy też pojawiające się jakieś konflikty, granice. Nie dopuszczaj do siebie trudnych energii. Od 8 do 12 stycznia Słońce stoi w napięciu i do Lilith, i do Chirona. I w tym czasie mogą się pojawić tematy równości, sprawiedliwości, na przykład ograniczenia praw kobiet lub też mniejszości. Czerwone linie będą przekraczane nie tylko prywatnie, ale i politycznie. Może zabraknąć nie tylko szacunku, ale też trzymałabym się swoich wartości i akceptowała wartości innych ludzi. Temat bowiem może być bardzo tutaj bolesny z tranzytem Chirona. 3 stycznia wcześniej, oprócz trudnej konstelacji Marsa do Plutona, Wenus przechodzi do znaku Ryb, budząc marzenia o miłości i niosąc ze sobą program romantycznych chwil. Wenus w znaku Ryb czuje się wspaniale, szuka tutaj bratniej duszy, ważne więc będzie połączenie dusz, uniesienia na wyższe sfery, ucieczka od codzienności, od obowiązków i zmartwień, ale pozostałabym jednak w tym miesiącu nogami na ziemi, czy też nogami w realu, ponieważ Wenus czuje się tu wspaniale, może zapomnieć o Bożym świecie, na pewno bym nie każdemu wierzyła, nie każdemu ufała, nie odlatywała. Wenus będzie pomagać w tym czasie przez cały miesiąc, przede wszystkim rybom, rakom, skorpionom, ale także bykom, koziorożcom oraz pannom. 12 stycznia bardzo ważne wydarzenie, na oś ryby, panna przechodzą węzły karmiczne raz na 18 lat. Możecie sobie przypomnieć, co 18 lat temu się u Was działo, wyznaczając nowe karmiczne zadania dla każdego z Was, ale także dla świata. Idziemy w stronę ryb i o to chodzi, aby otworzyć się na duchowość, spirytualność, kreatywność, na wszystko to, co nie można dotknąć ręką. Węzeł karmiczny południowy, znajdujący się w znaku Panny, ma nakazywać nam, czy też polecać nam zrobienie porządku w swoim życiu, porządkowanie w domu, porządkowanie w biurach, porządkowanie w relacjach, po to, aby stworzyć sobie dużo przestrzeni na nowe. Dałabym sobie więcej wolności i wykreowała nie tylko więcej miejsca. Stare plany, jak już wiecie, czy stare metody, stare działania, stara forma podejścia do obowiązków nie będzie już funkcjonować. Pamiętając także, że Twoja głowa musi być także oczyszczona z bałaganu i niepotrzebnych terminów. Zakończy się praca w kółko, zakończy się funkcjonowanie tylko do połowy, praca, praca, obowiązki, ale razem z Marsem w biegu wstecznym, czy też z Marsem jeszcze, który będzie do czerwca między Rakiem a Lwem, pamiętajcie, że nie wszystko będzie funkcjonować do połowy roku 2025 na plan. Razem z węzłem karmicznym w znaku Panny mamy porzucić także stare urazy, stare obciążenia psychiczne. Już w styczniu masz szansę nie tylko uwolnić się od tego, co utrudnia Twoje życie, ale także węzły karmiczne mają dać nam pewność siebie, zaufanie w siebie, więcej wiary w siebie. Robiąc porady w roku 2024, tak się zastanawiałam dzisiaj, jakbym mogła to podsumować. Stwierdziłabym przede wszystkim, że jest masa, czy nawet każdy z Was ma ogromne potencjały, ogromne talenty, a przeszkodą jest nie ten matrix, który jest na zewnątrz, on nie jest na zewnątrz, ale w Waszej głowie. Przede wszystkim blokuje Was brak wiary w siebie, blokują Was stereotypy, stare myśli, stare schematy myślowe, działania o sobie, brak wiary w siebie, zaniżanie swojej wartości. To stoi Wam w drodze najbardziej do osiągnięcia szczęścia i spełnienia, że jeszcze w głowach niestety jest to stare i tu trzeba po prostu wprowadzać teraz nowe programy.
Można sobie także będzie odpuścić w roku 2025 z węzłami na osi ryby panny pesymizm, ciągłe narzekanie, krytykowanie, krytykowanie siebie, przyczepianie się do siebie, zaniżanie swojej wartości, szukanie igły w stogu siana i na pewno razem z węzłami karmicznymi, które znajdują się w znaku panny, będzie zakończonych wiele relacji. 13 stycznia dochodzi do pełni we wrażliwym raku i Mars jest retro. Oczekuje nas czas naprawdę wysoko emocjonalny. Jeżeli dojdzie tutaj do konfliktów, nie wykopywałabym toporków wojennych. Pamiętajcie, jeszcze raz przypominam może nowym osobom, które nie słuchały wszystkich nagrań, podczas biegu wstecznego Marsa nie rozpoczynamy żadnych konfliktów, nie rozpoczynamy żadnych kłótni, ponieważ te konflikty są nie do zażegnania i trwają długi, długi czas. Wstrzymałabym się także, czy też postawiłabym właśnie na spokój, harmonię i spokój. Dominującym tematem tego miesiąca, ale szczególnie 16 stycznia, będzie właśnie rozwiązywanie konfliktów. Mars 16 stycznia ustawia się w opozycji do Słońca znajdującego się w znaku Koziorożca i to może spowodować jeszcze więcej frustracji, jeszcze więcej kłótni, jeszcze więcej konfliktów. Po prostu musicie bardzo uważać na swoją energię. Nie dałabym się wciągnąć, cokolwiek gdzie jesteś, czy to chodzi o pracę, czy to chodzi o sytuację w domu, czy to z jakimiś tam przełożonymi koleżankami i tak dalej, czy też przez sytuacje, które przyjdą z zewnątrz, żeby ta energia nie ściągnęła Was po prostu w konflikty, dlatego że tracicie swoją energię i schodzicie na niskie wibracje, z których trudno po prostu będzie się z tym Marsem retro wygrzebać. Od 13 do 19 stycznia Wenus i Jowisz mówią o trudnych sytuacjach w relacjach, dlatego nie robiłabym za dużo dla innych, nie dawała się wykorzystać, nie robiła nic bez miłości, nie zaniżała znowu własnej wartości, ale też nie porównywała się do innych. Skupiłabym się przede wszystkim na swoim celu i nie pozwalała innym się lekceważyć. Jeżeli podczas tego dnia czujesz się samotny, porozmawiaj może z przyjaciółmi, jasno określ swój cel, ale także zastanowiłabym się, jak ma wyglądać ta relacja, jak ma wyglądać mój związek. Czy to jest partnerski, czy to jest przyjaźń, czy to jest jakaś znajomość, czy to jest biurowa, bo tutaj będzie chodziło przede wszystkim właśnie o relację, czego szukasz w danej relacji, na przykład bliskiej, czego oczekujesz od drugiej osoby, ale czego oczekujesz także od siebie, czego pragniesz bardziej. Osoby, które postawią właśnie na zrozumiałą komunikację, mogą tutaj nawet wpłynąć na to, że pewne sytuacje w relacjach dojdzie do poprawy. Niekorzystny tranzyt Wenus nie jest dobry także na inwestycje wszelkiego rodzaju, czyli od 13 do 19 stycznia bądź ostrożny i nie wierz we wszystko, co usłyszysz. 21 stycznia Słońce już w Wodniku spotyka się z Plutonem i tematowi tego połączenia mogą towarzyszyć nie tylko napięcia, konflikty, dramaty, protesty, odmowy, podział społeczeństwa w różnych częściach świata. Ponieważ w styczniu konstelacje są bardzo napięte, jeszcze Słońce przechodzi przez tego Plutona, patrzałabym i zadbałabym o swój spokój wewnętrzny, patrzyłabym na to, aby dużo się relaksować, aby dużo odpoczywać i nie słuchać wszystkich informacji. Kto chce słuchać, niech słucha, ale nie angażuje w to swoich emocji. Jednocześnie dałabym sobie na rok 2025 takie hasło: nie muszę brać we wszystkim udziału, nie musisz wszystkiego wiedzieć, nie musisz się wszystkim przejmować, nie musisz we wszystkim dyskutować na wszystkie, nie musisz tego robić co inni. Zajmij się sobą, pozostań obiektywny zawsze i trzymaj się swoich wartości. Od 27 stycznia dopiero mamy już lepsze nastroje. Uran w byku tworzy przyjemne, wnosi przyjemne impulsy, a Merkury przechodzi do znaku wodnika, obiecując ekscytujące spotkania i nowe spostrzeżenia. 29 wraz z nowiem w znaku wodnika rozpoczynamy nowy cykl Księżyca i Uran, patron wodnika, te aktualnie w znaku byka, zatrzymuje się i będzie wyruszał w bieg prosty. Teraz można będzie nie tylko wykreować od nowa swoje wnętrze, ale przede wszystkim uporządkować i skupić się na tej swojej odrębności. Dzięki pozytywnemu nastrojowi Słońca i Jowisza kończymy miesiąc energią naprawdę pełną nadziei. Czyli jeszcze raz pokój, spokój, harmonia i stworzenie pozytywnej aury w Twoim życiu. To jest Twoim zadaniem w styczniu 2025. I do zapisania na koniec złe dni i dobre dni, tych złych dni będzie więcej i zapisujemy sobie 3 stycznia, czyli ten Mars w opozycji do Plutona, wybuch konfliktów, demonstracje, demonstracje sił, bezwzględność, ogromny wysiłek, działania zbrojne, przemoc, dramat. Od 8 do 11 błędy, słabości, rezygnacje, niesprawiedliwości, znęcanie się, łamanie tabu, uciski, ograniczanie mniejszości. 16 styczeń, konflikty, silna rywalizacja, walka, przesadne reakcje. 18 i 19 styczeń, odrzucenie, rezygnacja, brak uznania, straty finansowe, wyjaśnienia i ograniczenia. 21 i 23 styczeń, walka o władzę, nowe układy struktury władzy, utrudniona komunikacja, krytyka, kłótnie, spory, skargi, ataki słowne. To są te negatywne dni. I teraz przechodzimy do dobrych dni. Czwarty, piąty. Inspirujące spotkania, dobra współpraca, uczynność, współczucie. 17 i 18 styczeń. Szczęście w miłości, nowe podboje, błyskotliwe znajomości, wspólne działania, owocne rozmowy, zrozumienie, wzajemność, wsparcie, otwartość na rzeczy nowe. I 30 i 31, czyli Słońce i Jowisz, nadzieje, nowe perspektywy, wsparcie, optymizm, wysiłki pokojowe. Kochani, życzę Wam pomimo tych aspektów, które są trudnymi aspektami, naprawdę pięknego, spokojnego, radosnego, nawet bym powiedziała stycznia, dobrego wejścia w nowy rok 2025. Poradzimy sobie we wszystkim, obojętnie jakie będą te konstelacje. Ja zapraszam do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. Przyciskajcie dzwoneczek, abyście byli na bieżąco, co się dzieje na kanale. Będę przez rok 2025 na pewno dalej informować Was, jak to z tymi energiami sobie poradzić. Wszystkiego dobrego, powodzenia i życzę Wam nie tylko wspaniałego stycznia, wspaniałego Sylwestra, wspaniałego wejścia w nowy rok 2025 i całego roku 2025. Niech otacza Was tylko pozytywna energia. Do zobaczenia.